To do pana, do wypożyczalni również, do Mińska. Takie coś. Ten Smart przyjechał. Eee, tak to wygląda. To przyjechało teraz. Eee, te Polo ogólnie rzecz biorąc tak wygląda. To jest ten Mercedes, o którym panu mówiłem. Eee, trzysta D. Tak Polo wygląda. Jest bardzo lekko uszkodzone. Smart tak. Polo tutaj. Poduszki są ok w Polo. Mm. Niestety zamknięte jest. Tak wygląda Polo. E, zaraz panu Mercedesy ogólnie rzecz biorąc e, e, pokażę, bo tutaj Mercedes stoi. Mm, to jest ten Golf, co przyjechał. Tutaj stoi następny Golf. E, to jest to C L A, co przyjechało. Co panu mówię. I A-klasa przyjechała. Później panu porobię zdjęcia takie dokładniejsze i filmy. Aha, i tam stoi E-klasa, zaraz panu to pokażę. To jest ta dwieście dwadzieścia, o której panu mówiłem. I to jest ta dwudziestka piątka X jeden. No. Tak wygląda przód uszkodzony. Poduszki są e, ok.